Teraz sobie podjem deserka. To jest chyba keto, ale nie, nie jest keto, bo dodałam chyba cukru pudru, żeby ten serek mascarpone był słodszy, plus owoce. Tak zabarwiły, bo wiadomo. No, ale tak dwa dni może taki deserek stać w lodówce i jest dobry do spożycia. O, poczta przyjechała. Słuchajcie, ta poczta to jest taka dziwna, że raz jest o trzynastej, raz jest o nie wiadomo której. Mają po prawej stronie, inaczej jeżdżą, widzicie? To znaczy jeżdżą nadal po prawej stronie jezdni, ale mają tak, żeby dotrzeć właśnie do y, mailboxów. Po prawej siedzą. Tak więc tak inaczej. A ja mam parę pytań, zadaliście mi, więc ja się dzisiaj z nimi ogarnę. Dobra, ja się szykuję, będę odpowiadała Wam na pytanie, bo właśnie jedna z Was zadała pytanie, a druga jej odpowiadała i w sumie jest tak fajnie nawet, bo pokażę te dwie odpowiedzi, a ja Wam powiem jeszcze, jak tu u nas się wybiera chrzestnych. Podzielę społeczeństwo najpierw na Amerykanów i na Polaków. Jeżeli chodzi o Amerykanów, to oni absolutnie nie, czy to jest chrzest, czy to jest komunia, czy to jest bierzmowanie, nie ma jakichś takich wielkich imprez, jak my to robimy. Tutaj Polacy wynajmują nawet sale, myśmy przecież wynajmowali tutaj u nas w neighborhoodzie i wynajmują salę i naprawdę te komunie, te chrzty są bardzo hucznie obchodzone. U Amerykanów nie. Najbardziej z tych wszystkich ceremonii to jest właśnie chrzest. I chrzest, oni się ładnie, tak jak nie lubią garniturów i, i, i generalnie nie ubierają się tak elegancko jak my, jak Polacy, ale na przykład na chrzty, na jakieś wesela. Jeżeli chodzi o sakramenty, to chrzest jest jednym z tych, gdzie oni się tak naprawdę ładnie ubierają do kościoła, ale często te chrzty po prostu są robione w domu, czasami się bierze rodzinę na obiad. Nie jest to tak wystawnie dla dodatkowych gości, jak robią to na przykład Polacy. No i jak się wybiera chrzestnego? Powiem Wam, że na przykład James jest chrzestnym u swojego kolegi, ale ten kolega jest z Nigerii, ale ma, ma żonę Amerykankę, więc po prostu no, wybrali Wybrali kogoś, kto, kto ma dla nich jakieś tam wartościowe cechy. I taki był właśnie James, on jest kolegą z tym, z tym kolegą, on jest znajomym od dzieciństwa, więc taki kolega Jerry po prostu wybrał go za chrzestnego do jednego ze swoich dzieci. Było to raczej, on jest bardzo religijny, jest katolikiem, więc wydaje mi się, że było to właśnie na zasadzie wybierane tego, jak, że James po prostu jest no, dla nich jakimś tam wzorem, on zawsze na niego patrzył jak na y, starszego brata. Tam absolutnie nie jest tak jak w Polsce. Dzieciaki na komunię czy nawet na chrzest nie dostają takich prezentów. Jak to mi się zdarzy, że ktoś włoży pięćdziesiąt bądź sto dolarów do koperty, to jest dużo. No bo po prostu no, nie ma takiej kultury. Chrzestni powinni być po to, żeby kształtować w wierze dziecko, a nie po to, albo żeby po prostu przejąć ich, jeżeli na przykład coś się stanie rodzicom, a nie powinno być po to, żeby, wiecie, dawać prezenty czy, czy jakieś materialne dobra. Ja się z tym totalnie zgadzam. Jeżeli by właśnie było takie podejście do, do komunii, do, do chrztów i do wesel, to zupełnie byłoby u nas, myślę, inaczej. A u nas to bardziej to się mówi, że o nie, nie, ja cię wybieram, bo ten, ten, ale jak się za, nie da tyle, ile ktoś by oczekiwał, albo nie zrobi tak czy tak, no to jest zawsze, wiecie jak jest, nie? I tak źle, i tak niedobrze. Fajnie, cieszę się, Irena chyba odpowiedziała, że jej córka właśnie wybrała kogoś, kto i jest dosyć zamożny i prawdopodobnie zająłby się dziećmi. Słuchajcie, dzieckiem. Ja powiem Wam tak, ja jak wybierałam moich chrzestnych, to oczywiście wiedziałam, że najpierw będę chciała mieć siostrę chrzestną. Później wybierałam znajomych, koleżanki, kolegów. Jedna z koleżanek się nawet zastanawiała, bo jest duża odpowiedzialność, więc mam nadzieję, że gdyby się coś stało, to po prostu przygarnęłaby mojego syna, ale nie rozmawiałyśmy o tym. Jeżeli coś by się stało, ja myślę, że jakby się coś stało, to pierwsi by się tutaj prawdopodobnie, ze względu na to, że my jesteśmy za granicą, a większość moich chrzestnych jest w Polsce, no to po prostu, bo chrzczone dzieciaki były tam, Kuba i Dawid, a Pawełek tutaj, więc wydaje mi się, że po prostu jeżeli już, to Jamesa brat byłby prawdopodobnie starał się te dzieci nasze wziąć, jeden z braci.
E, co jeszcze? Więc e, ja wybierałam chrzestnych tak, żeby byli po prostu dobrzy dla mojego dziecka, a nie tam patrzeć kto, co, gdzie da. Osoby, z którymi mam jakiś kontakt, e, mam e, jakąś e, relationship, czyli jakiś tam związek, to się mówi. Ale no niestety, słuchajcie, jak w życiu bywa, każdy z nas wie, że to nigdy nie jest idealnie, tak? Że czasami to nie wychodzi. I powiem Wam, bo kto ma wiedzieć, to wie, no bo jak mam trójkę dzieci, to mam sześciu, sześć osób jest chrzestnymi. E, więc nie chcę wchodzić na ten temat, ale na osobach, które myślałam, że będą dla moich dzieci najlepsze, bo sprawdzały, bo sprawiały takie wrażenie, okazuje się, że tych e, osób, czy tej osoby, jednej konkretnie, w życiu dziecka niestety nie ma. Nie chodzi tutaj o odległość, nie chodzi o to, czy to ktoś, ktoś tu mieszka, tu czy tam. Ym, powiem Wam, że no niestety, jak wybieramy, nawet z rodziną można się poróżnić. Dobra, w miarę te włosy jakoś wyszły. Ja już nie chcę się więcej pindraczyć, bo nie zdążę do kościoła. Ale chcę Wam tylko dopowiedzieć, bo nie chodzi tutaj o opisywanie, z kim mam kontakt, z kim nie mam kontaktu, bo nie o to tutaj chodzi. Po prostu powiem Wam, że tak jak na przykład Pawełka chrzestny, który, którym jest sąsiad, z którym no nie widzimy się codziennie, widzimy się parę razy do roku. On mnie bardziej e, pozytywnie zaskoczył, jak co niektórzy, jak on bardziej ma takie właśnie kontakt z Pawełkiem, jak tu przyjeżdża do nas, czy my do nich, że na zasadzie, żeby, że po prostu on wiedział, że to jest jego ojciec chrzestny, on wie, że to jest odpowiedzialność w takim sensie, ale bardziej tak, tak podchodzi do, do niego właśnie z religijnego punktu widzenia. A osoby, no niestety, niestety, znajomi, koleżanki, u nas to jest tak, że no nawet i rodzina czasami, że jak się ktoś z kimś poprztyka, że tak powiem, no to po prostu już później o dzieciach zapomina. A ja zawsze miałam takie poczucie, zawsze chciałam, wiecie co ja chciałam? Zawsze chciałam, że jakbym ja u kogoś była chrzestną, to ja bym po prostu chciała, że cokolwiek ja bądź ta osoba ma ze mną, żeby dziecko na tym nie cierpiało. I powiem Wam szczerze, że wybierałam swoich chrzestnych na tej zasadzie. Ale to niestety tak nie działa, bo natura ludzka jest taka, że jak coś kto ma do kogoś, no to po prostu już się do dziecka nie odzywa i my o tym doskonale wiemy. E, więc Ja po prostu bym chciała, żeby moje dziecko, niezależnie co ja z kim mam, chyba że ta osoba zagraża dobru mojego dziecka, to już jest zupełnie inna historia, ale jeżeli nie zagraża, jeżeli to jest po prostu, że nie możemy się dogadać, no a ty jesteś nadal chrzestną czy chrzestnym mojego dziecka, no to miej chociaż trochę kultury, bo to nie chodzi o kasę, i po prostu podrzuć czy wyślij kartkę, którą dziecku odczytam. Miej czyste sumienie, że wyślesz tą kartkę, że będziesz się starała czy starał skontaktować z dzieckiem, niezależnie co, bo tak ja bym się starała to robić, bo y, tym bardziej jak ktoś ci powie, jak ja mam taką sytuację, że ktoś jest bardzo za dziećmi, płacze, to, tego, cuda, wianki, mówi, że niezależnie co ze sobą będziemy mieli, y, to, to zawsze będzie w życiu twojego dziecka, a później wystarczy nieporozumienie i o dziecku się po prostu zapomina. Niezależnie co by się stało. E, wiecie, no chyba że jakieś coś drastyczne, ale tak jak mówię, niezależnie co by się stało, ja nawet jakby mi ktoś to utrudniał, parę razy na pewno próbowałabym się skontaktować z dzieckiem, bądź wysłać jakieś kartki, żebym ja miała czyste sumienie, że dziecko jest nic niewinne. I właśnie tak na szczególnie jednej osobie się bardzo zawiodłam, bo yy, dziecko naprawdę nie jest nic winne, co dorośli ze sobą mają. I jeżeli my świadomie i celowo nie wyciągamy do dziecka ręki tylko dlatego, bo nie rozmawiamy z jego mamą, no to to, to już, no, to, to już po prostu nie jest fajne. Musiałam się zapakować do samochodu, bo po prostu znajdujemy sobie, wiecie, jakieś wymówki, co, dlaczego, bo to, bo tamto. Przyrzekaliście na chrzcie być kogoś, być kogoś chrzestnym, no to no nie wiem, no dla mnie to jest takie, wiecie, niepojęte. To jest właśnie to dla mnie niepojęte, szczególnie właśnie w naszej wierze katolickiej. My robimy jedno, my mówimy jedno, a robimy drugie. Jak już coś nie, te, nie po naszej myśli, coś nie ten, nie dajmy, i teraz mówię to do wszystkich, którzy mają taką sytuację, ja wiem, że dużo Polaków ma, nie dajmy sobie, moi drodzy, e, nie używajmy jakichś tam wymówek, że o, bo ona to, albo ona tamto, albo ja nie rozmawiam z nią. Dziecko nie ma nic do tego. Ty zrób dobrze, żebyś miał czyste, czy tam miała czyste sumienie. Chyba że ci matka tego dziecka utrudnia sytuację. Ale wierzcie, w naszej sytuacji, w mojej to tak nie jest, bo Bo chrzestna ani razu się nie odezwała. Ja myślę, że Amerykanie bardziej patrząc na to wszystko wybierają dzieci, wybierają chrzestnych pod względem właśnie religijnym, bo u nich nawet się nie daje takich prezentów i niczego innego. A myślę, że my Polacy, no niestety, bardziej pod względem materialnym, bądź no jak już nie mamy kogoś, no to właśnie znajomych, koleżanki, e, inne osoby. No chociaż tak jak mówię, no to nie zależy, bo i w rodzinie są różne, różne przypadki, em, że się ludzie do siebie nie odzywają, więc to nie jest tylko, że nieznajomi. Także, no ale jeżeli rzeczywiście naprawdę tak twierdzimy, że jesteśmy katolikami, to powinniśmy, powinniśmy wyciągnąć rękę. No i tylko tyle, no bo co? Tak więc ja uważam, że chrześni właśnie nie powinno być ani od statusu majątkowego, ani od niczego innego. Powinno być dlatego, że wybieramy osobę, która jest odpowiednia dla naszego dziecka. No i nie daj Bóg, gdyby się coś stało, to po prostu dziecko przygarnie. Zgadzacie się ze mną, czy nie? Jakie macie przemyślenia na ten temat? Dajcie znać. Wczoraj miałam do Was nagrać, ale niestety już nie nagrałam, bo Pawełek wariował po tym kościele i powiem Wam tak. Yy, właśnie wczoraj na Alfie mieliśmy temat przebaczania. Wpisuje się super w sytuację z chrzestnymi i z wszystkim innym i ogólnie wiadomość była taka, żeby chaotycznie nie mówić, że tak naprawdę myślimy, że komuś przebaczyliśmy aż do czasu, kiedy ta osoba nie przyjdzie do nas twarzą w twarz i wtedy naprawdę widzimy, czy, czy jesteśmy w stanie komuś za coś tam przebaczyć. Mówiliśmy też o tym, że czasami no, e, przykłady z własnego życia, czasami e, były czasy, gdzie na przykład e, myśmy się docierali z Jamesem i na przykład on ma taki styl, ja lubię się od razu pogodzić, tak w miarę szybko, a on miał taki styl, że pięć minut temu byłaś na mnie zła, czy, czy on na mnie zły, a już teraz jest okej, a on musiał na przykład trzy dni przesiedzieć. Czasami ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi, bo nie siedzę w jego głowie, a on myślał, że ja powinnam wiedzieć i na coś był na przykład obrażony, tak? No ale nie o tym, ogólnie było o przebaczeniu. I jeszcze jak e, powiem Wam o tym przebaczeniu, to jeszcze e, powiem o tym kursie ALPHA, bo część z Was na ostatnim vlogu, e, czy tam jak opowiadałam o ALPHA, napisała, żeby uważać, bo to jest wąż w kościele, podsyłaliście mi jakieś linki i ja to obejrzałam. I powiem Wam szczerze, że na przykład tam się ludzie wypowiadali Że na kursach ALPHA nie mówi się o Bogu. Ja nie wiem, gdzie ten ktoś na kurs ALPHA uczestniczył, ale ja chodzę przez nas Kościół katolicki. To była nasze, to jest nasze trzecie spotkanie, było wczoraj, walentynkowe, i powiem Wam, że oni mówią, że Jezus jest Bogiem, wręcz tak mówią. Jest ten gościu tam, który prowadzi ten program, czy założył ten program, my oglądamy to wideo, on jest Brytyjczykiem chyba, yy, oglądamy to wideo i później mamy swoje dyskusje w naszych grupach z katolickimi, w katolickim kościele, yy, no wierzącymi, tak? Wiadomo, no, amerykański system katolicyzmu jest troszkę też inny, oni są bardziej tacy, wiecie, przystępni, to ja już o tym mówiłam. Ale jeżeli chodzi o alfę, to naprawdę ja chcę mieć otwarty umysł i popatrzeć, czy rzeczywiście ci ludzie robią komuś z głowy sieczkę. Ja na ten moment nie znalazłam niczego. Owszem, osoba, która stworzyła ten kurs, kurs, <laughs> kurs jest e, osobą, nie wiem, prawosławną czy jaką, nieważne, to jest chrześcijanin i właśnie o to chodzi, że ten kurs jest do chrześcijan, do luteranów, baptystów, e, katolików. Ja rozumiem, że my jako katolicy często właśnie patrzymy na różne sytuacje, jak coś nie jest katolickie, Biblia nie jest katolicka, to nie jest katolickie. Ja rozumiem, że pewne podstawy, jak Biblia na przykład, powinna być katolicka, coś innego, różne tam materiały. ALPHA dla mnie jest kursem, który naprawdę fajnie, na wczorajsza, wczorajsza szczególnie yy, lekcja, była właśnie o przebaczaniu. Rodzina, do której ja przyjechałam jako opiekunka do dziecka, oni byli chrześcijanami, ale byli luteranie. To dla mnie ten kościół się wydawał kompletnie, zupełnie inny. Um, więc no, nie można tak generalizować, że tak powiem. Więc ja po prostu patrzę, czy, czy, czy oni rzeczywiście mówią o Bogu i mówią o Bogu, mówią, że Jezus jest Bogiem, że tylko osoba, em, która albo jest kuku, tak przedstawili prostym słownictwem chyba na pierwszych zajęciach, na tym wideo właśnie było, że albo osoba, która jest kuku i niespełna rozumu by się dała ukrzyżować, albo właśnie osoba, która chce zbawić świat i jest Bogiem i wie, jaką to ma, e, jakie to ma znaczenie dla ludzkości. O. Tak więc nie wiem, nie, nie, nie mam do tej pory nie mam żadnych zastrzeżeń, bo rzeczy, które mówią, nie sądzę, żeby jakoś wpływały na mnie negatywnie. Negatywnie, bądź żebym się czuła, że ktoś mnie prze, wiecie, przekręca na protestantyzm czy na co. Ja myślę, że kurs ALPHA w naszym katolickim kościele jest prowadzony przez tych prowadzących pod względem katolicyzmu i tylko część, tą dziesięć czy piętnaście minut wideo, które jest właśnie z Wielkiej Brytanii, e, oglądamy i cytaty z Biblii prawdopodobnie są z tej Biblii, gdzie e, w amerykańskich hotelach zawsze jest Biblia. Nie wiem, czy widzieliście. Zawsze jest Biblia i to jest Biblia chyba e, właśnie baptystyczna czy ogólnochrześcijańska, także ona nie ma pewnych ksiąg i pewnych rzeczy jak, jak katolicka, ale w amerykańskich właśnie hotelach zawsze są e, Biblie, więc cytaty pewno tam są wzięte troszeczkę inne. Em, na pewno nie z Biblii katolickiej, tylko właśnie chrześcijańskiej. No ale cóż, no ja nie poszłam na ten kurs do prawosławnych, do ortodoksów, do czegoś innego, do kogoś innego. Ja poszłam do kościoła katolickiego i ja chcę się na siebie przekonać, na sobie przekonać, jak niby mi sieczkę robią. No, ja po prostu zauważyłam, że na początku, bo nie było wspomnienia o katolicyzmie i przez to po prostu wiedziałam na pierwszych zajęciach, to jest pewnie kurs dla chrześcijan, ale niekoniecznie katolików, tylko do wszystkich. Tak więc przejdę przez chyba sześć osiem klas i zobaczę, jak to jest, bo y, wideo, które żeście mi podsyłali, y, ludzie mówili, że byli na kursie i tam ani słowa nie było wspomniane o Bogu, ani nic. No dla mnie to są bzdury, bo na naszym kursie było i to wspominał sam ten prawosławny założyciel tego, że Jezus jest Bogiem. Także mm, no oczywiście nie mówią do tej pory o żadnych świętych i o Maryi nie będą mówić, no bo jeżeli to jest o chrześcijaństwie i na podstawie Biblii, no to nie będą o Maryi mówić i nie jest założeniem właśnie tego, tego kursu, tylko założeniem tego kursu jest po prostu no, od strony, od strony biblijnej. Więc oczywiście nie będą mówić o Matce Bożej i, i, i takich sprawach. My mamy dyskusję często właśnie po tym, po obejrzeniu tego, także ludzie się różnie wypowiadają i nie ma, że ktoś nie wtrąci Maryi albo jej opatrzności, albo czegoś. Naprawdę te panie się udzielają pod różnymi względami. Ja się różnie, również wypowiadam, wiem, że się niektóre babki wypowiadały na temat Chosen, tego filmu, który jest właśnie bardziej tak zrobiony jak ALPHA, mi się wydaje, do nie do katolików, no bo on nie ma być do katolików, on ma chcieć rzeszę ludzi z powrotem wciągnąć do kościoła, no więc i przybliżyć do Boga i Jezusa. No więc ta postać Jezusa była troszeczkę inaczej zrobiona. Ja nie wiem, nie widziałam filmu, oglądałam tylko recenzję właśnie Dawida Mysiora, więc część tych dziew-, część tych pań tam bardzo się zachwycało tym filmem, że, że, że fajny i że w ogóle. Ja powiedziałam, że ja słyszałam, że właśnie nie jest nastawiony na katolicyzm i właśnie jest tak nastawiony, żeby wszystkim się podobał, żeby wszyscy byli och i ach, że, że tam święty Mateusz chyba jest przedstawiony jako, jako autystyczna osoba, żeby każdy mógł jakiś, w jakiś sposób się dostosować do sytuacji i zobaczyć, że Jezus nie był, nie był aż taki, wiecie, poważny i w ogóle. Ja nadal mi się wydaje, że, że Jezus był taki bardziej, nie że sobie tam żartował jak w filmie i w ogóle, no ale, no ale kto to naprawdę wie, jaki był. Ten Chosen jest zrobiony bardziej tak w sposób nowoczesny, no. Ale ja się wypowiedziałam, że nie sądzę, że to, że to jest katolicki. Nie było zamierzeniem tego filmu, żeby był katolicki, tak więc no nie wiem, ktoś mi powie, no tak, no ale przez tą alfę się zagrażasz. No ale to tak jak Dawid Mysior y, z kanału y, oglądał Chosen, żeby zrobić swoją recenzję, tak samo ja chcę iść i powiedzieć, bardzo mi się podobało albo bardzo mi się nie podobało. Oczywiście nie ma Maryi, fajnie by było, jakby była wspomniana Maryja y, i, i, i święci, ale tego nie będzie, bo to nie jest kurs typowo katolicki, to mi tutaj brakowało. Ja mogę tą recenzję na koniec sześciu czy ośmiu tygodni, jak to się skończy, wystawić, a nie na podstawie kogoś z internetu, kto mi mówi nie chudź, bo tam nie mówią w ogóle o Bogu. No to jest bzdura, bo u nas na przykład mówili. Dobra, koniec na temat religii, przebaczania. Róbmy tak, żeby było dobrze. Czasy są trudne, nadchodzą. Jutro będę miała do Was, y, jutro bądź pojutrze wideo. Myślę, że interesujące, y, bo dużo rzeczy się dzieje. Tu wojna, tam trzęsienie, coś jeszcze innego. Nad naszym e, krajem latają balony y, z Chin. Nie wiem, czy słyszeliście, także będę miała o tym pogadankę, bo uważam, że temat jest ważny i uważam, że coś się kroi. No, ale zobaczymy. Dzięki bardzo. Bye!